Ale to jeszcze nie teraz.
<laughs> No już. Siemano, z tej strony Prawus. Zagramy sobie dzisiaj Dusta dwójkę. E, Globalowa ekipa. Zarazem ze mną jest Brożu, U V M,
Siemanko.
Siema.
Deos i Marcelo.
Dzień dobry.
Elo.
Dobra.
Elo, elo, pistolero.
Kurwa mać, tą mapę grać.
Idę B.
Idę B.
To ja będę ten rotował Marcelo na middle.
No no, bro, spóźniłem się trochę.
Idę długą.
No to we dwóch. W pierwszej we dwóch.
Nie no, Deo też idzie.
To weźmie mi da, co? Bo ja mam palącego na B. No widzisz? Tara.
Jeden.
Nie wiem, strzelali coś na respie. Palę od razu schody.
Na B poszedł.
Długa czysto.
Są.
B coś jeden. Uciekł.
Był.
Dolny.
Jest po prawo, po prawo B.
Zrotuję już gdzieś sobie. Nudno na długiej.
Dolny. Będzie gala. Gala.
Gada no.
Weź mi da, przejdź mi da. Chodzą.
Nice.
Prawo.
Jeden B, jeden B, jeden B.
Gala dobiega jeden.
Idę coś, czy to gole?
Cofnął.
Z tekiem gala wchodził. Z paką. Dolny. I gala.
Tak, gale wchodzi jeden.
Gala i Xbox.
Jestem na blisko mi.
Brawo. Nice.
Trup był, nie, Marcelo?
Mm. Był. trzydzieści sekund temu.
Na B nie wybiegł.
Nie, trzy respa przybiegł.
No raczej na... Nie. Na respa raczej poszedł swojego.
Ja jestem na terrorespie, nie ma nikogo.
Długa mógł być, może już padł ten z B.
No i tak czy inaczej paczkę tutaj gdzieś ma.
No, no. Gala.
Nice.
Dobra, nice.
No bez straty, kurde, no.
Się przestraszyłem go.
No i dobrze.
Dobrze, bombę sobie wziął prawie. A będą wbiegać, to najdujmy to B.
Podrzucisz mnie na galę?
No mogę, mogę.
Dobra.
A ja przebiegam na B, zostaję przed bramą.
Mhm.
Ja tam z M P dziewięć. Chuj. Poleci full auto.
Długo sam biorę z P dwieście pięćdziesiąt, ciężko będzie.
Ja podejdę, podejdę do ciebie już.
Biało długa, wyszli długą.
Byłem.
O, super.
Okej.
Trzech, czterech, długa, z tekami.
Tak. Patrz, weź mi da.
Czterech weszą, na, na pełnej wchodzą prawus.
O, ale poobijani są.
Szkoda, że puściłeś.
Znaczy jeden na pewno.
Już serio był wcelowany.
Za B S-em już. Nie no, ja musiałem go podsadzić, także nie mogłem ci pomóc.
Ale puściłeś spraya, nie?
Jeden cały czas na swoim respie.
Dobra. Jeden ma trzydzieści, jeden ma też trzydzieści. Dwóch obitych. M K na respie C T.
Już plecy mam.
Dwóch obitych masz. I obite.
<laughs> Jaki, jaki szok tam w ogóle.
No tak ci powiem, że jakbyś miał defa, to może.
<laughs>
Ja bym eko zagrał. Znaczy wy
Co to?
Dobra, to było.
zagrajcie. Ja sobie zagram full.
Najlepsza taktyka. Idźcie wszyscy pod długo, ja ją zafleszuję. Nie będzie tu, biegniemy B.
M- Mieć smok musi.
Nie, patrz smoka.
Radź.
Będą wchodzić długo, to będą. Ustawcie się przy ścianie. Nie ma.
Mid.
Na respyt. Awka. Długa, przy palmie.
Też wszedł.
B wszedł jeden. Zafleszować ci B?
Nie.
Leży. Awka resp.
Jest od respa.
Flashuję B jeden. Tyle
Leży.
Brawo.
B.
Podest jest. Idź tu.
Ja mam awkę.
Ej, nam idzie. Pomóż.
Po prawej, po prawej, dawaj.
Mm.
Odbijamy?
Dwóch na B.
Ta, cztery v dwa macie.
Ta.
Aha, faktycznie.
Jeszcze was dojeżdżają, debile.
Dostał.
Brama w smoku.
Trup. Ostatni trup. Cały czas.
No i...
Super. Awka w trupie.
Brawo.
Awka w trupie.
Ej, to sobie wziąć.
Ja wezmę to. No dobra. Ech.
Masz kołacha tu. Kołach w trupie jak coś.
Kałach w trupie.
To w sumie wezmę.
Kałach w trupie.
Kałach w trupie?
Ta.
Kałach w trupie.
Dzięki.
Czy kałach leży w tunelu?
Ta, w trupie leży. <laughs> Nie, w trupie.
<laughs>
Potrzebuję kałacha.
W trupie był, chyba.
Może, a może A W P?
A może być. Gitara. U V M chcesz magika na długoj?
Bo kałach to...
Dawaj.
Oho. Stań przy ścianie i ci rzucę.
Nic.
Możesz tyłem tak być, nie? Powiedz kiedy ready.
T P Marcelo.
Ready? Flashują coś.
Tak.
Długa chyba będzie, wiesz?
Poszedł flash. Może wychylić.
Ta długa.
Dawaj, dawaj. Twardo, twardo.
Trzech długa, trzech długa.
Pomóż, pomóż! Jeszcze jeden. Gitary, jeszcze jeden.
O chuj. Jeszcze jeden.
Pięknie.
Jeszcze czterech.
No ten flash wygrał ci grę, chłopak.
Gala.
Wzięliście A W P?
Nice. Ta.
Pięknie. A ty pewnie mi nie rzucisz, nie?
No ja ciebie bym nie rzucił, co ty
To dawaj.
masz, broż.
Gitara. A. A, pięknie.
<laughs>
Nie no, jak tak, to w takim razie weź skracam dolny, no.
No. No wiesz, ja to jestem taki.
Bo jeden trzy tylko.
A to na, na YouTube pójdzie, to trzeba, wiesz.
No dlatego mówię, nie?
No ta.
Może być szybkie B, no.
O, dałem smoka, kurwa.
Smoguję B.
Smida. Cofam.
Jako mają?
Świeże zrobimy.
Ja jadę trupa.
Brożów kusy.
Ho.
Nie grałem eko, nie grałem eko.
Długa coś.
Ja miał kałacha.
Pożyczą.
Jest tutaj w, w smoku gdzieś.
Jeden jest przed bramą. Przy...
Mi da?
Na respie gdzieś. O, nie dostał. Albo dostał i...
I długa, tak?
No właśnie, jednak dostał.
Ten był w trupie?
Nie wiem.
Nie, ten nie był w trupie.
Pójdę zamknąć respa.
Jak nie był?
Nice.
Brawo.
No ale ja go nie widziałem.
No no.
Brożu zamk- zabił chyba tylko dwóch.
Chyba tylko dwóch. Co to jest dwóch? Taki Marcelo to pięciu sobie zabija, nie?
Ta, nalajcie.
No tak.
Ja to prędzej Deo.
Dobra. Zajmuję długą.
Taką mają. P po lewo.
A w lewo było coś. No i tak dziwnie, grali kałacha, pistolety.
No mówisz.
Ja co rundę przerzucam.
Ja mogę zatrzymać długą już.
Cicho.
Możesz odpuścić.
Dobra, wyjdę stąd.
O, elo.
Elo.
Xbox, A W P. Mid na blisko. Nie przechodź A W P.
Jak tak rzucę, to się...
Scout przed anarchią.
A W P gale wchodzi. No daleko. Uważaj.
Na respie.
Gali.
Na respie. I...
A W P?
Nie, ale na respie jest ziomek.
Mid blisko. Strzel, strzel w prawo.
I na blisko jest, za grubą. Serio, oni są kurwa wszędzie.
Dwóch jest, dwóch jest. Dwóch jest weszli. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Scout. Nice.
Ech.
Czyli zaczęło, chciałeś... Zachciałeś się nagrywać najgorszą mapę, nie?
Ta.
Spawnam na B.
Graliśmy lepsze mapy i chuj. Zachciało się piaski.
Dojeżdżam dolny. Bo we dwójkę tam na jesteście, nie?
Mhm.
No. Ja na długą.
Albo nie, dojadę sobie tego. Dojadę sobie mida aż.
Wy musimy respa dojechać, żeby rundę wygrać.
Ciemnia A W P.
Porażka.
Smoguję trupa.
A jesteś flesza Deo?
Nice.
Wylecisz trupa?
Nie wiem jak reszta, bo odpuściłem, trochę się
Deo, chcesz flesza?
A, dobra.
przestraszyłem.
Typ jest wcelowany we mnie skrót. Dolny i galę zajmują.
Panie Deo, że ja sam ze sobą rozmawiam.
Mówiłem ci, nie?
Z czterech na midzie tam było, nie? U nich.
Na pewno?
Tak, tak, na pewno.
Masz flesza, Marcelo?
B coś. Chociaż tej, chociaż...
Gala jeden.
Są cały czas w trupie, dwóch co najmniej.
Jeden był na gali. Za łupą nawet.
A W P jest, no.
Krócicie?
Uważajcie dolne.
Nudy, nudy tutaj są.
Uważaj mi.
Ja ze dwóch.
Dostał głowę.
Pary. No i patrz!
Fleszuj, Marcelo.
Jakieś info?
Aha.
Co?
No przed bramą.
Już nic.
Na midzie w sensie, ja?
Tu niczego nie ma. Jesteś sam na A.
Masz flesza na mida, Marcelo, za chwilę?
No wiem.
Mam.
To czekaj.
Ale ja też trupa sobie muszę patrzeć.
Dawaj teraz. Dawaj. Nic nie ma.
Oj chuj.
Dole.
Ginę.
Ja coś. Dwóch.
No serio? Dwóch mi weszło tak dziwnie.
A.
Jeden zaskoczył chyba. Albo nie? Nie.
Na galą jestem.
Na screamie mogło być, no już w B S-ie sto procent. Wszyscy, wszyscy.
Plantuję. Jest. Zupa Romana. W B S-ie.
B się cały czas.
Jak on...
Aha.
Głowy nie dostał. Dwóch. Roman i...
Ty
Dobrze, tu mam pięć.
Odbijaj.
słyszałeś na, na tym, że na bramie dostał typ ryja, nie?
Mhm.
Dostał za trzydzieści cztery, nie?
Dobrze, że bomba...
No tak, bo przez bramę.
Dobrze, że bomba ma pięć minut, to zdążę obiec.
<laughs>
Roman był i bez.
Awe ma. A.
O, ja, on, ja mu dziesięć H P zostawiłem.
A, no nie no.
Dobra.
Będę miał respa na mida, W P zagram.
Szkoda, że B nie weszli, tam we dwójkę byliśmy.
A.
A mogę pójść B teraz? Bym sobie poszedł.
Ja mogę zabić tego z Romana. Ja pójdę, no.
Mam fajnego respa w sumie.
To rozumiem, że nie smokować B.
No nie, ja za W P pójdę. Mam nadzieję, że mnie...
A Prawus to tam wiesz, teraz
To ja wezmę mida.
To
dzisiaj moc.
Proszę, flashuję ci długą.
po co mi Kevlar? Trzech nam idzie ogólnie.
No właśnie, chciałem prosić.
I mnie zabili.
Dawaj.
Uważaj.
Jeden puszował i dwóch było na respie.
Gala, gala.
Czysto. Łapy, trzymam długą.
Galobity, galobity. Już gala wam wszedł.
Obity?
No. Trzy hity do.
Trafił mi do gale. Odchodzi. Nie, nie wychylam.
Brawo.
Gala.
Ilu?
Jeszcze? I na respie cały czas awka.
Dwóch, trzech gala.
Boże, co za... Jak się kutaszą goście, to nie mam pytań.
Na respie snajper. Gala po głowie. I na palmie, na midzie.
Jak ty trzymasz długala? Dobra. Patrzę długą.
Gali.
Ostatni gala. Już chyba wszedł.
No, chyba na palmie.
Porejo. Obity jest Porejo.
Nie w tą stronę.
No co?
Ojej.
Oj, oj, oj.
Skoczył.
Ojej, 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 oj.
Jeśli chłopak w szoku chyba był trochę, co?
Żebym...
Mam pomysła, nie?
Jak masz pomysła, to dawaj.
No.
Z reguły...
Do czego to doszło, że trzy...
No.
Ten Auga gra, Boże.
No co, no mów.
Pójdę sobie długo.
Prawus, dam ci flesza.
No dobra.
Do czego to doszło, trzeba na terror raszować, żeby
Albo nie, mam kurwa, dobra,
Ciu, ciu,
rundę wygrać.
dam ci.
gramy A, gramy A, gramy A.
Trzy, trzy A W P na A mamy ogólnie.
Tak.
No i zajebiście.
Pokaramy wszystko. Nie, nie wejdą nawet.
Plecami biegnij.
Ty, stań na aucie, Marko.
A, ty kurwa jesteś dzik.
Ale fleszyk.
Flash był zajebisty.
Tak.
No i tyle w temacie.
No. No jak auk, trzy kile.
<laughs> Przez smoga trzy.
Pod, podobijał.
<laughs> No to ładnie. Dobra, to idę teraz na B może.
Ile my już zagraliśmy dzisiaj meczy?
Nie, ja piknę mi da, bo mam bliższy spawn.
Pięć?
Możecie sobie zafleszować tam długą. Prawus.
Prawus, dobra, to oni B już nie będą wchodzić, to idę B.
Co?
Nie, pójdę, pójdę A w takim razie.
Ile my już mecze gramy dzisiaj?
No ja wiem, w chuj.
Piąty?
To jest piąty, tak.
Mm.
Zero.
Nice.
Idę na... Masz tam długą? Bo tak pod długą bardziej było.
No mam, spoko jest.
Jak wrócę trupa, nie?
Fleszowali chyba ogólnie, ale rozmyślili się.
Ten co tam?
Trup czysty, bo skróciłem.
Weź mi da ktoś, może?
Mogę, tylko musisz poczekać jeszcze chwilę.
Czekam.
Się pocze...
O, mida chcesz flash?
Tak, z gali dawaj.
Dobra, to rzucam.
Albo rzucaj, no.
Poszedł.
Chciałem uciec.
No, jak już nie rzuciłem granata, to spoko.
Stary zielony był.
Gdzie?
I co, gdzie był?
Ten nie wiem. Nigdzie.
No, on był przed, przed anarchią, czterdzieści ma.
O jak on nie umarł?
Wszedł do anarchii, ma czterdzieści H P, wziął A W P.
dziesięć H P ma, dziesięć H P.
Cofa się, weźcie go wysadźcie.
Do Pokebola! Do Pokebola, proszę, do Pokebola.
Nie no, ja, spoko. Weź A W P drugą też. Jak zdążysz.
A sobie Auga zagram jeszcze raz.
Nie wiem, nie wiem.
<laughs> Jaki rzut.
<laughs> Podkręca, kurwa, wszystko.
Ta kula podkręca, ta broń podkręca.
Ej,
Skubany.
Ja piknę mida, ziomeczku.
coveruj mi, mi da, ja leżę.
Ja pójdę B.
Dobra, zrób to.
Po co trzech na B?
Nie wiem, coś czuję, że to może być gorąco.
Zero czyste.
Ale długą, zaraz długą
Będzie
Ja ogarnę.
wiadomo.
pizda na długiej, sto procent.
B.
W trupie coś.
A no to jak B.
No i macie.
Ja cię zostawię tu podejście.
Chyba że dolny na mida wybiegną.
A czyste. Możliwe, ja już tam na respie u nich.
No jak jeden jest na B.
Po prawo jest?
Po lewo. Dwóch w sumie.
A to ja sobie go skrócę. O, i tutaj też.
Serio, oni patrzą. Ej.
A, nie no, fajnie.
Ten leż go, nie?
<laughs> Dwóch weszło.
Był to...
<laughs> Dwóch weszło już. Za wupą.
Nie bać mnie, serio.
Ej.
Nie wiem.
Oj, chuj.
Ej, trzech typków, ty, trzech typków czekało na mnie, na plecach.
Ja no...
Fa- fajny flash był w sumie na tym trupie.
Z trupa wcelowani wszyscy w respa.
Ach. Ja dałem flesza, nie dość, że mieliśmy białą we dwójkę, to jeszcze typ nas zabił na fleszu.
Ja bym chciał A W P. Q F, daj mi.
Tak.
Q F M, kup mi A W P.
Hmm?
Dobra, ja zakupiłem
Hej, nie.
A W P.
grotto.
A W P... Kurwa, nie.
Paranoja.
Ej.
Robię ace'a na długiej.
No zaraz podniesiesz, bo broży przecież zginie. O, albo nie.
Tyle w temacie.
<laughs>
<laughs> Ale się złożył jak tarcza od mojej babci.
<laughs>
Ja pierdzielę.
Dolny.
Ej, B coś w trupie.
A mid coś? Albo B? Te sprawy?
No i jest dwóch na midzie. Jeden przy bramie, jeden na zielonych.
Mogą mi dać.
S- Jeden na skrzynce przed galą.
A jestem w dupie, muszę B i mi da patrzeć. Zerknie mi ktoś mi da?
No.
Słuchaj.
O, myślałem, że gram A W P.
Już
Na screamie.
Oj.
<laughs> Nie, nie. M B pięćdziesiąt. Twoja runda.
To ten, to ten ze gali.
B mam zajęte.
Kurwa.
Co to za taktyk?
Hmm? Oni jeszcze długą przyjdą na A, nie?
Pojebało ich? Nie no debile, kurwa. Ko konkretne debile. Patrz tu na blisko, będzie tu stał.
To A W P to prezent od Penysa?
O!
Wiedziałem, kurwa. Wiedziałem.
Aha.
Chłopcze mu telefon chciał.
Taktycznie, kurwa.
Przy bramie.
Palący masz. Palący.
Serio?
Aha!
Zmisowałem.
Ja!
Ja? Co to była za akcja?
Ten co Clutchmeister od dzisiaj.
Boże.
Nie!
Chciałem mu napisać za ten strzał przez bramę, że ładnie było, nie?
Kurwa, szok. To jest szok.
Nie no, ciepło mu się tam zrobiło.
O Boże.
To jest szok. A wiecie, ja wiem dlaczego on nie zabił, bo jak wchodzisz w młotów, to masz te dymy takie. Pewnie kurwa nie trafi.
No ja i nie, nie widać czasem też.
Ja pierdolę, ty.
Długa.
No bo ten dym jest taki z Motowa.
Zaryzykował śmiercią.
Czysto długa.
Zostawiam cię na B.
Skróciłeś?
Z długa jeden.
Spoko.
Dolny, dolny, dolny chyba.
Dolnego.
Długa jeden był.
Ech, tutaj nudy na B.
Ostatni długa. Ostatni przed dół. Na respie.
Chyba nie.
No zabrał. Kurwa, W P wyrzuciłem gdzieś.
Easy.
Spoko się gra. Taki mecz w sumie.
Prawus tam no.
Ta. Ja se skaczę, czasem mnie zabiją, czasem nie widzę nikogo.
Jak?
Ja nie pamiętam kiedy siedemnaście fragów na D dwa zrobiłem, nie?
Ja pytam ciebie, zapomniałem użyć znaku zapytania. Czy miał biała?
No miał. No to daj znak zapytania, ty.
Okej. Okay. No dałem.
Interpunkcję.
Myślałem, że czytasz między wierszami.
Nie.
Z długiej. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden?
Ej, serio, oni po prostu uciekają przede mną.
Dwóch długa. Jest, jeden ma dziesięć H P, dwóch długa wychodzi z paką. Jeden podest.
No, byś mnie zabił, nie?
Biegną długą, biegną długą.
Wiem, powiedziałem, że miałeś H P. Ja nóż podkręciłem taktycznie.
Możesz się wychylić, bo zero mają. Znaczy jeden ma zero.
O, fajna gierka.
Gitara. A wupkę jakbyś mógł wziąć to...
Nie no.
Nie wiem, nie wiem jakby ty mnie zabił w tym trupie, nie?
Serio.
A zraszujmy teraz piątkę i do zobaczymy, co się stanie.
A wupkę przyjmę. Ostatnia jest.
No dawaj. No to
Chodźcie
Masz
raszujmy.
W P możemy.
przemyślnie.
A W P.
Ile mamy awek? Dwie? Dwie.
Pięć awek gramy
Trzy.
Zagrajmy może pięciawek?
Trzy.
Pięciawek może zagrajmy.
Tak, zagrajcie pięciawek, no.
Nagrajmy i zraszujmy mida. Tak raszujmy jak boty.
Rzuć, Marcelo.
Nie.
No, mają przecież pieniądze.
A nie, już, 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 już wszyscy mają.
Ej, zajebaliście.
Nie, nie, masz.
Skanujmy mida.
Nie, na ziomek.
Bramę skanujmy.
Ja raszuję na kosie, a się pierdzielę.
Jest.
Dostał.
Dostał, dostał.
Dostał ode mnie.
Fajnie się gra.
Ja, no, spoko jest.
No i, no i ciekawe.
Najlepiej.
Ja lubię mieć cztery na pięć. Po piętnastu rundach.
Typ jeszcze na pięć nie, dostał nóż ma znowu.
dwanaście, trzy, cztery na pięć.
Tak.
Ten ma cztery, cztery, pięć, <laughs> no spoko.
No, rozłączyło mnie po prostu i dopiero teraz wróciłem.
Nie, bo to jest najgorsze, bo jak masz awkę, to nie raszujesz, nie?
Dlatego mam tak mało.
I nie
No tak.
Au.
wiesz
U nich w teamie byś był trzeci, nie?
Jak nie?
Znowu.
Idźcie, idźcie. <laughs> No w sumie trzeba się czymś pocieszyć, no.
Jak, jak, jak jest minuta czterdzieści pięć, to D S u nich na respie już, nie? Rush w dziesięć sekund.
Nie się zraszyłem, idę chuj.
Ja brożu, pokażmy im. Super brożu.
Jeszcze jeden jest.
A, zero w sumie.
Baj się.
Jeden jest na B, idzie już chyba z bramy wyszedł.
Dwóch z mida.
Może być na respie, uważajcie już.
Ej,
Da, na, na środku.
No dostał kosę, kurwy.
to ma dwadzieścia H P. A, jeszcze dwóch zabił.
Też chciałem z kosy. No.
Nagalał cię chyba, wiesz?
Słyszałem.
Kurwa, nic nie obijacie.
No, możliwe.
O długiej pewnie zwykle.
Haha.
Tak.
Nice.
Hmm.
Trzy H S-y, jedna klata, chuj.
Jak ja bym to był, to by ty pewnie na screamie podskoczył i mi wyjebał heada.
<laughs>
Ale nie. Jak nie brosu, to koleś się nie wychyla.
Smacznego, brożu.
Dzięki.
Ma ktoś dać flesza długą?
Pierdolony.
Prawo dać flesza na długą.
M.
Ta, dam, dam. Nie no, chciałem wrzucić ten filmik na YouTube, ale ludzie powiedzą, że jestem boostowany, jak mam kurwa cztery na sześć,
Ja galą wejdę.
No każdy mówi.
a U F M dwadzieścia cztery, no to wiesz.
A tam trochę.
No i mnie zabiją jeszcze.
Dobra. Easy fragi.
No pecha masz w tym meczu, ty.
No, no niestety.
<laughs> Jeszcze zginął.
No.
Bo no w poprzednim zrobił trzydzieści i teraz cztery, nie?
Co jest kurwa?
Ta. Ja z wami więcej nie gram. Jesteście za mocni. <laughs> Ta.
Za słabi jesteśmy.
A znowu prawo spadł tylko?
No ja sobie wjeżdżam długo i jolo.
Po prostu zmień... Po prostu zmień nick na
Gość mnie zabija.
Jol.
wabik i tyle.
O.
<laughs> Ja nie widzę fragów po prostu.
Masz taki...
Bombę wezmę, może podskoczę.
No to masz, masz tyle deadów co my, nie?
Fajny tytuł. Masz fajny tytuł do filmiku.
Byś fajnie wyglądał. Nick, nick decoil i na dole.
Wabik prawus.
Dawaj Marcelo P dziewięćdziesiąt Majster.
Zabiłem?
Ta.
Po prawo, nie? Podskoczyłem mu.
O, a nie, to nie. Co? Czemu tam kogoś zabiłeś?
O!
Aha, bo gościa trafiłem przez bramę.
Dostał przed bramę.
Ja pierdolę.
No, mo możesz się pochwalić tym, że masz najwięcej asyst.
Tak jest, no.
Czekajcie.
Tak.
Wiesz, no.
Wiesz, w teamie nie
Różni ludzie mają różne cele, no ja akurat zbieram asysty, a nie fragi.
Tak. Tylko fragi się liczą.
Gdzie ten pakiet? Też patrz co ja mam.
Ty
No tak.
Tak, fleszuję ci długą.
wchodzisz, obijasz, my wygrywamy rundę.
Dokładnie, jesteś...
Cicho, ja, ja, ja galę dojeżdżam z tym gównem, nie?
Jesteś takim Iniestą, kurwa, jak w Barcelonie.
Tak.
Czasem coś strzeli, czasem coś zabije, większość podaje
Tak.
Dawaj.
i wiesz, usługuje ludziom.
No i mam... Jeden jest.
Tak, wchodzi, wy, wy, wystawia nam.
Ta. U V M to jest takie kurwa Messi.
No.
No i dostałem ryja oczywiście, a wy nie, no. Dwóch obok stoi, oczy ja dostałem.
Leży.
A, wygrało. O, dobrze, dobrze, dobrze.
O, znalazłem swoją broń w końcu, a nie. <laughs> To byłoby na tyle w sumie, jeden na, na respie.
To byłoby zbyt piękne.
Dwóch od respa.
Tak.
Co robisz tam na B?
Idę sobie. A co?
A nic.
Na respie.
O ty.
A, okej.
I ten był też od respa.
Dobra, robię mu trzysta sześćdziesiąt. Aaaa.
No, zrobiłeś.
Okay. O, jest.
Chciałem mu trzysta sześćdziesiąt
Nie no, pięć na osiem, tego nigdy nie grałem jeszcze, no.
O! Orzełek mi skoczył teraz, ten drugi.
Jeszcze Falcona ziomki dostali.
Dzięki za carry, prawus.
No, spoko. To będzie pięć euro.
Prawo carry. Zawsze.
pięć euro w skinach.
Tak, w skinach. No, fajnie.
<laughs> Jedno euro za fraga.
Dzięki wszystkim za oglądanie.
Tak, dziękujemy. Polecam.
dziewięćdziesiąt cztery expa tylko dostałem.
Ja
Ja
Brożu.
dostałem dużo.
czterysta osiemdziesiąt.
Brożu C...
Ja dostałem na czterysta osiemdziesiąt też.
Brożu C L G wygrało.
I nowy stopień mam też. szesnaście do trzech chyba.
Myśl Brożu trafił z betem.
Ech. No dobra, to yy, ludziska, dzięki za gierkę. Trzymajcie się i do następnego.
Gram dalej.
Elo.